Osiedle Nowa Guzikarnia, Częstochowa, ulica Ogrodowa 66. Mieszkanie dwupokojowe, 54 m2. Łazienka, sypialnia. I wielki salon z wielkimi oknami, z możliwością wydzielenia drugiej sypialni wzdłuż tego podciągu. Tu może być dostawiona ścianka działowa. Salon jest ogromny, pozwala na przedzielenie. W tym miejscu jest miejsce przeznaczone na aneks kuchenny. Ogrom okien, mnóstwo światła. Bardzo doświetlone mieszkanie. I równie wielki balkon, loggia jednostronnie zabudowana. Z takim pięknym słupem, bardzo ładna elewacja. Osiedle zostanie ukończone za około miesiąc czasu. Jesteśmy w połowie listopada.